Witamy serdecznie w Muzeum Karla Maya w Radebeul. Ponad sto lat temu stworzył je Karl May, który po dziś dzień jest najczęściej czytanym autorem książek przygodowych. Jego literacki dorobek obejmuje około stu tomów. W samym wydaniu niemieckim zostało sprzedanych ponad sto milionów egzemplarzy. Muzeum zostało utworzone w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku z inicjatywy wdowy po pisarzu Klary May, Patiego Franka, czyli pierwszego dyrektora muzeum, i Eucharego Schmidta, założyciela wydawnictwa Karl May. Karl May przez ostatnie szesnaście lat swojego życia mieszkał w willi Shatterhand i zmarł tam w tysiąc dziewięćset dwunastym roku w wieku siedemdziesięciu lat. Nasza wystawa została stworzona w duchu porozumienia międzynarodowego i tolerancji, także wobec w dużej mierze obcych dla nas kultur i filozofii życia. Karl May czuł się zobowiązany wobec tych założeń, a w swoich opowieściach urzeczywistniał swoje marzenia. Niech pozwolą się Państwo ponieść tym marzeniom i cieszyć się wizytą w muzeum.
Cześć kochani, ten odcinek zaczynamy nietypowo, dlatego że dźwięk pod pewne fragmenty filmu będzie podkładał audioprzewodnik tego oto muzeum, czyli Muzeum Karola Maya. Słuchajcie, jako dzieciak zaczytywałem się książkami Karola Maya. Przygody, które zostawały opisane, wpływały na wyobraźnię. Człowiek przenosił się w zupełnie inny świat i z niecierpliwością czekał na kolejne wydanie kolejnych przygód tych jakże barwnych bohaterów, o których Karol May pisał, czyli Vinnetou, niesamowity wódz Apaczów, Old Shatterhand, Old Shatterhand, Sam Hawkins i reszta bohaterów. Słuchajcie, to były czasy, kiedy nie było internetu, kiedy całymi garściami braliśmy z tych książek to, co było najlepsze i te książki w jakiś sposób, w bardzo pozytywny sposób wpływały na naszą wyobraźnię.
Później ekranizacje filmowe dzieł Karola Maya troszeczkę, wiadomo, ukształtowały nasze wyobrażenie o, w zasadzie narzuciły nam wyobrażenie o Indianach i tak dalej. Natomiast mając możliwość odwiedzenia tego muzeum, nie wahałem się, nie zastanawiałem się, czy nadłożyć parę kilometrów, e, zjeżdżając z czwórki w kierunku Drezna i na wszystkie możliwe sposoby starałem się dostać właśnie do tego miejsca. Czy było warto? No, zobaczycie zaraz dalej.
Stoją Państwo przed największym autentycznym indiańskim tipi w całych Niemczech. Zostało ono wykonane w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku tradycyjnymi metodami budowy i osiąga wysokość dwunastu metrów. Tipi jest najbardziej znaną formą mieszkaniową rdzennej ludności północnej Ameryki. Samo słowo wywodzi się z języka Siouxów i oznacza tam, gdzie żyjesz. Tipi były używane na amerykańskich preriach od wielu set lat. Szkielet namiotu budowano z żerdzi, a poszycie ze skóry bizona lub płótna żaglowego. Ta łatwa konstrukcja umożliwiała dużą mobilność nomadom z wielkich równin, co było ważne, gdyż ich miejsce obozowania zależało od przebiegu wędrówek stad bizonów. Tipi występowały w każdej wielkości, od małego namiotu myśliwskiego po duży namiot do organizowania zebrań, taki jak ten przed państwem. We wnętrzu tego tipi jest miejsce dla sześćdziesięciu osób i można je wynająć na różne okazje.
Gdy zwiedzimy każdy zakamarek willi Shatterhand, przespacerujemy się alejkami w tym zaczarowanym ogrodzie, odpoczniemy na chwilę w tym pięknym, największym w Europie prawdziwym indiańskim tipi. Przeniesiemy się do starego domu z bali, którą nazywają Willa Niedźwiedzi Tłuszcz.
W budynku tym można podziwiać unikalną kolekcję poświęconą kulturowo-historycznemu środowisku życia ludów Indian Ameryki Północnej. Wystawa obejmuje ponad sześćset obiektów archeologicznych z okresu od osiemnastego do dwudziestego wieku, które dają unikalny wgląd w różnorodność kultur Indian. Z zewnątrz ten budynek nie wygląda, żeby skrywał takie tajemnice, natomiast jeżeli wejdziecie tam i wsłuchacie się w głos lektora, który opowiada o każdej zgromadzonej tam rzeczy, zapewniam Was, że spędzicie tam ładnych parę godzin, czego oczywiście Wam serdecznie życzę. Mam nadzieję, że ten krótki filmik przybliżył Wam nieco fascynację powieściami Karola Maya i zachęcił Was być może do odwiedzenia tego miejsca, na przykład w następne wakacje, bo naprawdę warto wydać te parę osiem, w sumie prawie osiem euro za wejście. Ale to, co zobaczycie, to, co dotkniecie, pozostanie na pewno w Waszej pamięci. Hawk.